Na przykład pan poseł Petru na X-ie napisał, że pan Trzaskowski musi się starać o elektorat Konfederacji swoimi postulatami wolnorynkowymi, więc obie strony się starają w tym momencie o względy tutaj wśród wyborców Konfederacji. Powiem tak, no, przecież krytyka Prawa i Sprawiedliwości była tym motorem napędowym powstania Konfederacji. My krytycznie odnosimy się do realizacji wartości konserwatyzmu, tych prawicowych przez Prawo i Sprawiedliwość. Stąd na pewno to nie jest taka sytuacja, w której możemy wyjść i powiedzieć, popieramy tego konkretnego kandydata. Niemniej jednak uważam, że największym złem, jakie może Polskę spotkać, to jest właśnie Rafał Trzaskowski w Pałacu Prezydenckim z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, który już testowaliśmy przez ostatnie 10 lat, czyli prezydent i premier z tej samej opcji, nie ma bezpiecznika. A z drugiej strony Rafał Trzaskowski jest reprezentantem środowiska politycznego bardzo mi odległego. Stąd dodając do siebie te dwie rzeczy, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, takiego scenariusza, żeby to pan Trzaskowski zagościł już na stałe w Pałacu Prezydenckim. Dla mnie pan Trzaskowski jest reprezentantem takiej klasycznej ojkofobii, takiego strachu, takiego dystansu dużego do tego, co nasze, co rodzime, co ojczyste. Nie bez powodu mówiliśmy o tym, że jest swego rodzaju eurokratą, że jest euroentuzjastą, gdzie sprzedaje polską suwerenność za relacje europejskie. I to nam się bardzo nie podoba. Uważamy, że tu jest Polska. Przede wszystkim powinniśmy realizować interesy Polaków. Stąd nasze hasło: po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Wielokrotnie o tym mówiliśmy i uważamy, że Rafał Trzaskowski jest dokładnie zaprzeczeniem tych haseł.
Dziś hasło.
Patrząc na te wyniki sondażowe w poszczególnych segmentach, dla mnie na pierwszy rzut oka wybija się bardzo mocno to, że w tej grupie najstarszej, 60+, bardzo mocno został zabetonowany i dalej pokutuje ten układ popisu. Te partie dwie systemowe zebrały największą ilość głosów. Natomiast właśnie im niżej, tym widać większą potrzebę zmiany. I uważam, że tutaj nie ma co strzelać, z jakiego powodu ludzie im młodsi, tym bardziej popierają inne, mniejsze partie. Natomiast należy wziąć pod uwagę to, że Polacy po prostu oczekują pewnej zmiany wizji Polski i trzeba ją dać. Wszyscy mieli równe szanse. Ja się bardzo cieszę, że Sławomirowi Mentzenowi udało się dotrzeć do ludzi z tą wizją dumnej, bogatej, suwerennej, bezpiecznej.